No i witam, kolejny odcinek. Także dzisiaj sobie poruszymy temat Chińczyków, czyli chodzi mi, można powiedzieć, niby oryginalne Garretty, a te chińskie zamienniki, które można gdzieś tam na AliExpressie kupić. Zaraz wytłumaczę, na czym polegają ogólnie różnice i czemu to tak się, kurczę, ludzie tutaj palą, że szkoda gadać, można powiedzieć. Czyli tak, ten stelaż, wszystko ładnie tutaj objaśnię, to jest od zwykłego Garretta chyba. Tak, to jest od zwykłego Garretta. Tu jest kolejna część od zwykłego Garretta, rurka, to jest od oryginalnego, tak wygląda. Z dziurkami oczywiście, bez nakrętek. To jest od oryginalnego Garretta. O, ta sztyca jest od zamiennika. Ona identycznie praktycznie wygląda. Ale już tutaj, jak widzicie, ma blokadę. Jeszcze pewna chyba będzie nawet różnica. Nie, no różnicy grubości raczej nie ma rurek. Może, że to jest trochę krzywo odlane. Także to jest oryginał, to jest zamiennik. I jeśli dobrze myślę. O tak, zresztą zaraz to podpasujemy. Tak, ta jest na pewno od tego. To jest od Garretta, bo chyba tak. Tak, to jest od Garretta sztyca. No dobra, a to jest od zamiennika, czyli to, to jest to, o. To jest od oryginalnego z dwoma dziurami, bez nakrętek. A ta z nakrętkami jest od Chińczyka. Tu nie ma już podwójnych dziurek, to są pojedyncze dziurki, tak. I teraz jak się ma, jak się ma jakość, jakość oryginalnego stelaża do chińskiego, bo ludzie tutaj się bulwersują, że Chińczyki to jest gówno i tak dalej. I jak to się teraz ma oryginał do zamiennika, skoro zamiennik jest o wiele lepiej wykonany? Jak widzicie. Rurki są identyczne, ale te mają nakrętki, a w, oryginał, w oryginalnym Garretcie nie ma nakrętek. I tak to wygląda, jak firma, firma Garretta dba o użytkowników, skoro Chińczycy robią przy zamiennikach w Garrettach lepsze stelaże. I, no, tu jest podłokietnik, chiński zamiennik. Oryginalnego na tą chwilę chyba nie będę miał, ale na pewno w oryginalnym chyba Garretcie nie było. Jest po prostu cieńszy plastik. I chyba nie ma, nie wiem czy tych czasami nie ma tych takich tych Tego chyba też nie ma. Także chiński, chiński zamiennik mało, że jest grubszy, jest po prostu lepiej wykonany. To jest sztyca od Chińczyka, jak widzicie. Jest takim tym. Teraz to sobie spasujemy. To jest od Chińczyka z nakrętkami. A, a po prostu nie będzie oryginał pasował do, do zamiennika z tego względu. Kurczę. No, co daleko. Z tego nie będzie względu pasował, że po prostu tam są inaczej dziury zrobione. To jest zamiennik od Chińczyka. Jest dosyć, jest o wiele lepiej wykonany niż, niż garetowski oryginał. I, I jeszcze rurka będzie, która to może być rurka. Tu akurat chyba takiej rurki nawet nie mam, bo te rurki to i to to nie będzie pasować. Zaraz jeszcze tu znajdziemy. Chwila, moment. Yy, tak. Chwila, moment. Ja tu mam jeszcze jeden. To jest też od Chińczyka, tylko że mam po prostu kompletną sztycę. To jest od Chińczyka też. I wszystko identycznie. Tylko tu mam jeszcze tam właśnie tą dolną część. Tamte dolne części nie są, to nie są od Chińczyka. Więc nie, nie, po prostu nie pasują. No, wychodź, czego się nie chcesz. I teraz właśnie tak to się ma. O, coś tego wyciągnąć nie mogę. Żeby to wam pokazać. O, dobra, wyskoczyło. I teraz tak, sobie porównamy jeszcze raz. To jest sztyca od Chińczyka. Jest z jednym bolcem. To jest od Chińczyka. To nie jest od Garretta. Od Garretta jest albo taka sztyca, jak tutaj widzicie. O. I ona tutaj nie ma po prostu żadnych, żadnych tych, żadnych takich tych. To jest prawdopodobnie sto pięćdziesiąt. A to jest od dwieście pięćdziesiąt sztyca. Z dwoma tymi niplami. No, tak. To jest to. A to jest od Chińczyka. Od Chińczyka jest z, z jednym po prostu, z jednym tym. I to po prostu będzie tutaj pasować. Więc łatwo jest to rozpoznać, a po drugie, po drugie chiński stelaż jest o wiele lepiej wykonany. Jak to się teraz ma oryginał do Chińczyka, skoro Chińczycy robią lepsze stelaże w zamienniku Garretta? Ludzie się bulwersują, że chiński Garrett jest o kant dupy, skoro jest lepiej wykonany. Więc nie wiem, po co mi tutaj ludzie, ludzie bzdury piszą takie, że chiński Garrett to jest dziadostwo. Skoro... Ale to jeszcze inne rzeczy poruszymy, bo jeśli chodzi o stelaż. No tutaj jeszcze to jest też oryginal, oryginalna sztyca od Garretta z dwoma dziurami, to jest ta właśnie dolna część. Nie wiem, czy ona tak, czy ona srak, ona w obydwie pasuje po prostu strony.
No. Ja ją trochę tutaj usztywniłem, bo ja tutaj sobie dałem trochę izolacji, żeby to tak nie latało, ale to oryginalnie to tak lata, że szkoda gadać. No, nie ma nakrętki, to jest oryginalna szczyca. No. Także do tych osób, którzy, żeby, do tych osób, którzy się tutaj bulwersują, że, że po prostu chińskie garety to jest dziadostwo. Tu jest akurat osłona, to to jest mniejsza z tym, że to jest od firmy Ridera. Jest identyczna jak oryginalna. Tylko po prostu pewnie jest to, być może jest trochę gorszy materiał, albo po prostu jest tańszy. No. To tyle i to można tyle porównać. Jeszcze to samo cewki. Czemu ludzie narzekają na chińskie, chińskie cewki, skoro chińskie cewki są o wiele lepiej wykonane? Dobra, zaraz zresztą sobie porównamy, bo akurat mam, więc to jest chiński zamiennik, bo wiadomo, chińskie zamienniki mają, są po prostu od razu z taką osłoną dawane. One są lżejsze z tego względu, że pod tą osłoną nie jest do końca zalana żywica. Ale to sobie można odkleić, można sobie to poprawić i to jest o wiele lepsze, o wiele lepsze i po prostu wedle mnie jest taka cewka chińska lepiej wykonana, bo tu się nic nie będzie pękać, nie będzie nic się łamać, jeśli sobie to jeszcze dodatkowo zabezpieczymy. Lżejsza cewka wedle mnie jest lepiej wykonana, jeśli chodzi o chiński zamiennik Garretta dwieście pięćdziesiąt trzysta pięćdziesiąt i tak dalej. Hmm, jak widzicie, zresztą piszę Rider, no to tam srał pies Rider, czy Tiankiany i te inne. I to samo, to samo, ta końcówka tutaj w tej wtyczki jest lepiej wykonana. Widzicie, z taką, z taką gumą tutaj. A zaraz porównamy sobie do oryginała. To oczywiście oryginalnej cewki teraz nie mam, takiej małej, ale mam taką na przykład, tą większą, większą sztukę. To jest oryginalna, a to jest zamiennik. Jak się teraz ma znowu zamiennik garetowski, niby oryginalny, do chińskiego zamiennika? Skoro, skoro widać, że, że, że chiński zamiennik jest lepiej wykonany. Wedle mnie. No, a to jest po prostu oryginał. Nie ma osłony. Osłonę trzeba sobie dokupić po prostu osobno. A jeśli ktoś nie używa osłony, to widać, co się dzieje. A już kiedyś wspominałem, tę cewkę będę, będę po prostu naprawiał. No i tak się ma właśnie niby oryginalny Garrett do, do chińskiego. To samo, to samo, mm, samo końcówka wtyczki. Ta jest garetowska, oryginalna, a to jest chiński zamiennik. Jak teraz firma Garretta dba o użytkowników? Skoro chińskie produkty, przynajmniej przy zamiennikach Garrettów, są lepiej wykonane niż oryginały. I są, można powiedzieć, że już o wiele tańsze.
No to jest takie, można powiedzieć, ustrojstwo, może dziadostwo, ustrojstwo, skoro firma Garretta nie dba. A przede wszystkim coś gdzieś mi się kiedyś obiło, też, że po prostu żółte kanarki, one nie są produkowane bezpośrednio o producenta Garretta, bo Garrett produkował oryginalne te wykrywacze zielone z zielonej serii G T P, G T X-y, C X-y, Mastery, Huntery, wszystko było w zielonych obudowach. To są oryginalne wedle mnie Garretty, a te żółte Garretty w całej serii są po prostu też chińskie. Gdzieś to no, chyba jak znajdę na, na, na internecie, to jeszcze dogram tu kawałek, kawałek filmu i wam pokażę, że się tak ludzie bulwersują, że, że chińskie Garretty są gorzej, są gorsze, bo nie są oryginalne i tak dalej. To samo elektronika, elektronika jest to samo, ja już te elektroniki przeglądałem, sprawdzałem. Niczym się to po prostu nie różni. Hmm. Wedle, wedle mnie są po prostu, czy sam stelaż, czy, czy, czy cewki, cewki są lepiej wykonane niż, niż to, co Garrett sprzedaje przez dziesięć lat do tej pory. Nawet już było u mnie kiedyś na kanale, że, że Chińczycy nawet dostawili podświetlenie do ekranu. Po prostu można powiedzieć abstrakcja, bo firma Garrett przez dziesięć lat praktycznie nic nie zrobiła dla użytkowników żółtych Garrettów, nawet regulacji głośności prostej nie, nie dodali. I to tak wygląda. Także dla tych ludzi, którzy się bulwersują czy coś, czy, czy mi się nie podoba, że ktoś sprzedaje, można powiedzieć, pół, pół Garretta oryginalnego z nieoryginalną cewką, bo od zamiennika Ridera, czy, czy jakieś tam inne. Skoro te rzeczy są lepiej wykonane niż garrettowskie, więc w jaki sposób się można, można się do tego przyczepić, więc nie wiem. Oryginalne, f, chińskie nie znaczy gorsze, a czasem jest tak, że jest lepiej wykonane niż oryginalne, jak w tym przypadku. Hmm. No dobra, to by było chyba na tyle. Ja jeszcze, jeszcze poszukam gdzieś na tej stronie, tam prawdopodobnie był Garrett żółty i było napisane, że jest Made in China. A jeszcze jedna rzecz. Hmm. Mam tu dziś obudowę, zaraz wam pokażę. To jest też, to jest obudowa od Garretta. Każdego Garretta, to na tego chińskiego jakby ktoś kupił, można go po prostu podrobić, bo naklejki można odkleić i tak dalej. Co z tego, że naklejki są, skoro je można odlepić i przylepić do chińskiego. Gdzieś nawet widziałem, nie wiem czy na, czy na Allegro, czy w jakimś innym sklepie można nawet było sobie kupić przednie naklejki frontowe. Więc to jest już w dzisiejszych czasach tak, tak już zagmatwane, że na chińskiego wykrywacza ciężko jest w ogóle rozróżnić. W chińskim wykrywaczu jeszcze jest taka różnica, no teraz wam nie pokażę.
Nie pokażę, ale, ale mam tutaj płytkę niedziałającą. Na pierwszy rzut oka, jakby ktoś wziął Chińczyka, a to jest nawet obudowa od Chińczyka, ale obudowa bebechy są od oryginalnego Garretta. Także ktoś kupuje Chińczyka, no ja tylko tak mówię, że tak można zrobić, ale nie wiem, czy ktoś tak robi, ale na pewno gdzieś tam takie rzeczy wychodzą. Czyli ktoś, ktoś wywala tą naklejkę, metal detector, czy tam rider, yy, czy, czy jakiś tam inny, bo to są, bo czasami są z tym, są bez naklejek i tak dalej. Ktoś kupuje sobie naklejkę oryginalną od trzysta pięćdziesiąt, to wywala, nakleja taką i może sprzedawać, no tak przynajmniej niektórzy ludzie mogą się tam jakieś bulwersować i tak dalej, jak wspominam, że sprzedają podróbki. Jedną różnicę, jaką można pomiędzy teoretycznie Chińczykiem a oryginalnym zobaczyć, to jest tutaj to gniazdo. W Chińczykach jest albo jest inne gniazdo, albo jest lutowane bezpośrednio do płyty. To jest chyba jedna z taka innych rzeczy. Jeszcze czasami to, to gniazdo jest trochę inne. Ale reszta elementów wszystko jest to samo, więc nie wiem, nie wiem po co się i tutaj użerać, przeżerać z tym, skoro obydwa wykrywacze działają identycznie. O. Także takie są różnice. Czasami jest jeszcze różnica w tym procesorze. Mały albo duży procesor. Już teraz to już jest tak produkowane, że nie ma znaczenia, bo już robią, robią i na małym procesorze trzysta pięćdziesiąt i na dużym procesorze trzysta pięćdziesiąt. Więc już jest tak to wszystko prze-, przetegowane, że szkoda gadać. Tak czy siak, chiński, chiński wykrywacz jest tak samo dobry jak oryginał, może nawet lepszy, bo jest lepiej wszystko, stelaż jest lepszy, lepiej wykonany, cewka jest lepiej wykonana. Zasadniczo budowa tutaj może być różnica w grubości. Może być w Chińczyku chyba są grubsze plastiki, z tego co mi się coś orientuje. Ale wszystko jest to samo, z jednego do drugiego będzie wszystko pasować. Także mm, kto co woli. Czy woli kupić oryginalnego bez jakichś tam osłon, to się później gorzej psuje, psuje lata i tak dalej. No, także tak to wygląda. I tak jak mówię, chińskie nie oznacza gorsze, a czasem, czasem jest tak, że rzeczy są od Chińczyków nawet lepsze niż sprzedawane oryginalne, bo, bo jeśli chodzi o wykrywacze Garretta, to tutaj można by było dużo spekulować, jeśli chodzi o wykonanie oryginalnych Garrettów.
No, także ja jestem bardziej za, za, za tymi chińskimi, chińskimi zamiennikami, bo one są po prostu wedle mnie lepiej zrobione. No oczywiście zaraz będzie jakaś tam wojna, że, że Chin, Chin, Chinol to Chinol. Choć sami używamy na co dzień chińskich telefonów, czy, czy, czy jakichś tam innych rzeczy i nikt jakoś tam nie płacze, jeśli chodzi o chińskie rzeczy. I no co jeszcze, co jeszcze? A jeszcze mogę, no to tamto jeszcze zobaczę, to jak znajdę, to dowrzucę. A jeśli chodzi o podzespoły elektroniczne, już się skończyły czasy, w których po prostu i, i skończyły się czasy, dobra, żebym to tylko nie pomylił, w których po prostu firmy miały wszystko swoje i swoje produkowali. Teraz różne części elektroniczne w, w różnych rzeczach elektronicznych, czy, czy to wykrywaczach, jest po prostu, no nie, może nie wszystko, ale większość rzeczy jest kupowana z Chin, Tajwanu, z Niemczech czy z jakichś innych krajów. No po prostu wszystko wychodzi taniej, jest tańsze są rzeczy. Bo jakby miała firma, powiedzmy, mówię tak z przykładu, żeby jakaś firma na przykład Nokta Makro miała wszystko mieć swoje, produkować, to by najtańszy wykrywacz by, by, by kosztował po prostu trzy tysiące złotych, a nie tam tysiąc dwieście czy tysiąc trzysta złotych. Złotych. Także to, to tak teraz wszystko jest. Chcemy taniej, to trzeba taniej wszystko kupować. Także mówię, nie ma teraz już wykrywaczy, można powiedzieć, takich, które są produkowane przez jednego producenta. Na przykład wyświetlacz jest zamawiany w Chinach, obudowa jest zamawiana w Niemczech, pół, pół rzeczy elektronicznych jest gdzieś zamawiana znowu w Chinach, niektóre elementy są w innym znowu kraju kupowane. I także jest wykrywacz z kilku różnych krajów jest po prostu składany. Przynajmniej tak mi się wydaje. Bo niektóre rzeczy po prostu są tańsze i jest taniej je kupić u Chińczyka niż produkować samemu. Dlatego później mamy takie ceny, jakie mamy i nie ma co się tutaj przyczepiać do Chińczyków. Choć wiadomo, nie wszystko chińskie jest dobre i nie warto, nie, nie wszystko jest warto kupować od Chińczyków. Ale tak jak mówię, niektóre rzeczy są lepiej wykonane niż oryginalne. Więc jeśli chodzi o wykrywacze Garretta, zamienniki, to ja, ja bym wolał na pewno zamiennika niż, niż to, co, niż kupić oryginalny I jak to masz staszcy, to wszystko to latać i tak dalej. No dobra, także tyle ode mnie. Można powiedzieć, taka mała wojna Chińczyk versus oryginalny. I tak to wygląda i ja to tak przynajmniej spekuluję i uważam. Oczywiście nie wszystko chińskie jest dobre, ale czasem Chińczyk też potrafi dobrze coś wykonać. Dobrze potrafi wykonać niż, niż coś oryginalnego. No. I tak to wygląda. No dobra, także uciekam. Mile byłoby by jakieś komentarze poczytać, co o tym sądzicie, czy, czy jeśli chodzi o ten sprzęt, czy lepiej wybrać Ridera, czy, czy, czy to M D tego zamiennika, czy oryginał, bo to wszystko porów-, można powiedzieć jest praktycznie porównane. Kto tutaj lepiej mm, robi garety. Nieważne, że tamten jest Rider czy M D, ale jest wszystko identyczne. Gdyby nie było identyczne, bo po prostu by elektronika czy cewki nie pasowałyby, bo by były inaczej zrobione. No. Dobra, to tyle ode mnie, także uciekam, bo się filmik trochę przedłużył i tak dalej. No ale omówiłem ten temat, także żeby mi tam później ludzie mm, gadali, że, że elektronika jest oryginalna, a cewka jest od Chińczyka. Także kto co woli. No dobra, także uciekam i do kolejnego odcinka.